Locate the prisoners and move them to extraction.
Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam w kolejnym odcinku z Modern Warfare dwa, a także Warzone dwa, ponieważ <clears throat> odcinek ten będzie tyczył obydwu tych produkcji. Dzisiaj zajmiemy się sezonem pierwszym, który wystartował szesnastego listopada i oczywiście przede wszystkim przejrzymy sobie nowy karnecik bojowy i zobaczymy, co tam się nowego pojawiło w sklepie, ponieważ e, od czasów Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście jest tak, że e, jakby te pakiety w sklepie nie pojawiają się od razu e, po premier-, po premierze, tylko właśnie na ich e, pojawienie się trzeba poczekać do pierwszego sezonu. <clears throat> Zacznijmy może od karnetu bojowego, ponieważ tutaj twórcy zdecydowali się wprowadzić pewne e, zmiany względem tego, e, co było w poprzednich kodach. Mianowicie karnet bojowy został podzielony na sektory. I, i, i tak jak tutaj widzicie, to jest jakby główna nagroda z tego sektora A jeden. I żeby ją odblokować, musimy te tutaj wszystkie nagrody pozostałe właśnie odblokować i wtedy nam się tutaj wszystko ładnie odblokuje, właśnie ta główna nagroda i cały ten sektor A jeden. Oczywiście sektor A zero tutaj jest za kupno i mam go tutaj już odblokowany. I tutaj na żółto mamy zaznaczone dwie nowe bronie, one są gratis, a także w każdym jednym sezonie tutaj, e, przepraszam, w każdym jednym sektorze e, mamy właśnie jedną darmową nagrodę i przyjrzyjmy sobie, co my tutaj mamy. W A jeden, w A dwa mamy taki samochód, w A trzy mm, takiego skina, w, e, dalej mamy, w, o, chodźmy może jakoś po kolei, bo w A pięć mamy e, takie coś, e, dalej w e, A sześć mamy znowu nową broń, w A siedem kolejna nowa broń, w A osiem taki schemacik, e, w A dziewięć takiego e, skina, e, dalej w A dziesięć znowu skin, w A jedenaście skin, w A dwanaście że cod pointsy, w A trzynaście taki blueprint do pukawki, w A czternaście mamy helikopter, w A piętnaście, znaczy w sensie skin do helikoptera, dalej mamy tutaj blueprint do broni w A piętnaście, w A szesnaście skina do operatora, bardzo ciekawego. E, a teraz mamy A szesnaście, A siedemnaście kolejny skin, w A osiemnaście skin, w A dziewiętnaście C P i w A dwadzieścia kolejny tutaj schemacik. Wybaczcie, że tak może to jakoś chaotycznie przedstawiam, ale ja sam się jeszcze te, te, tego karnetu nowego e, muszę nauczyć. Ale miejmy nadzieję, że już w następnych sezonach będzie to wszystko się odbywało dużo lepiej. W każdym razie tak to właśnie wygląda. Oczywiście w sklepie, jak zawsze z premierą sezonu, pojawiły się róż-, różne pakiety. Mm, na przykład taki pakiecik, tutaj oczywiście blueprinty do broni i skórki operatorów. E, także tak to na tą chwilę wygląda. Tutaj mamy zarośnięty. Troszeczkę jak te z kampanii z tej misji snajperskiej. Może to są one nawet, te blueprinty. E, także tak to prezentuję się, tak szybko sobie przelecimy. I to wszystko oczywiście możemy sobie za C O D Points kupić. E, C O D Pointsy są również w karnecie. tysiąc czterysta ich jest, także tak to wygląda. Oczywiście mm, też od pewnego czasu jest taką tradycją, że zawsze wychodzą właśnie pakiety związane z Call of Duty League, z tym, że tutaj nie kupujemy je za C O D Pointsy, a bezpośrednio jakby za prawdziwą gotóweczkę. I zawsze jak się zaczyna ten, to mamy takie ogólne, a z czasem wyjdą e, poszczególne dla e, każdej drużyny skiny. I tutaj mamy właśnie po dwa dom i wyjazd dla każdej z frakcji, kamuflaż broni, tutaj jakieś talizmany, naklejki, wizytówki i emblematy. E, też jeśli chodzi o operatorów, troszkę się tutaj zmieniło, e, ponieważ każdy z nich, można powiedzieć, odzyskał <laughs> swoje wykończenie. Oczywiście spośród tych, które mamy z beta, oczywiście tutaj mamy Zeusa, on jest operatorem e, tego sezonu, e, ponieważ e, na przykład tutaj weźmy sobie Ghosta, mamy to wykończenie ze snajperki, on taki miał w becie, a na premierę gry każdy operator miał takie samo wykończenie. Teraz możemy sobie tutaj e, dobrać dowolne. Niestety z tego co widzę, niezbyt chyba można wybrać sobie e, znaczy chcecie zobaczyć podgląd, e, bo wy, wybrać sobie można, ale trochę wybieramy w ciemno, tutaj jakoś za bardzo chyba opcji podglądu nie ma. Ale właśnie każdy tutaj z operatorów takie coś zyskał. No i oczywiście możemy tutaj sobie jakieś skórki tutaj, jeżeli byśmy mieli, oczywiście również, również wybrać. Cóż, moi drodzy, to chyba z grubsza tyle. Oczywiście pojawiła się też znana mapa e, Shoot House, która pojawiła się w, e, w trakcie pierwszego <laughs> sezonu Modern Warfare.
O, i oczywiście Warzone dwa też się tutaj pojawiło, mamy D M Z, Battle Royale. Także tak to tutaj się, jeśli chodzi o ten sezon, prezentuje. E, cóż, moi drodzy, to by było w tym odcinku na tyle. E, dziękuję za uwagę, także tutaj proszę o wyrozumiałość, mówię, i jeszcze się muszę zasad tych wszystkich karnetów tutaj nauczyć. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, a także za wszystkie łapki w górę oraz za, za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.